Wakacje. I tak, zdaję sobie sprawę, że część z Was, widzów, wcale nie ma wakacji. Tylko na przykład musi iść do pracy. Dzisiaj, jutro, za tydzień. Ale jest kilka ważnych powodów, dlaczego taki odcinek o wakacjach jest jednak ważny. Pierwszy powód jest taki, że ja mam wakacje. Nauczyciele nieroby, darmozjady. I ogólnie umówmy się, wakacyjny klimat udziela się wszystkim, nie tylko uczniom, więc proszę nie narzekać, tylko się wakacyjnie zrelaksować i oglądać. Porozmawiamy sobie dziś o idiomach, czyli powiedzeniach, wyrażeniach, często przysłowiach, czymś, co w sumie bardzo ciężko przetłumaczyć na obcy język, zazwyczaj. I dzisiaj kilka takich właśnie wyrażeń związanych z wakacjami, czyli z czym? Z relaksem. Jeżeli chcemy się zrelaksować, albo jeszcze lepiej, chcemy powiedzieć komuś, żeby się zrelaksował, to po angielsku możemy powiedzieć po prostu relax. Ale jeszcze fajniej będzie, jeżeli powiemy chill.
You must chill!
Albo nawet chill out. Chill out, man. Albo, i to będzie zdecydowanie najfajniejsze z tych wszystkich słówek, a być może nawet najfajniejsze w dzisiejszym odcinku, chillax. Brzmi jak nazwa jakiegoś Pokemona albo innego Transformersa. Leave me alone, I need to chillax for a moment. Zostawcie mnie w spokoju, muszę się troszkę zrelaksować.
You must chill!
Jeżeli tak się zrelaksujecie, że aż zaśniecie, to mamy też coś takiego fajnego jak zonk out, czyli uderzyć w kimono, kimnąć się. I've got plenty of time now, so I guess I'll just zonk out for a moment. Mam teraz mnóstwo czasu, więc myślę, że po prostu kimnę się chwilkę, bo wakacje mam. Darmozjady. No i co? I skoro możesz sobie pozwolić na aż taki relaks, to z pewnością jesteś też footloose and fancy free. Po polsku wolny jak ptak. Tomorrow I start my holiday. I'll be footloose and fancy free. Bo mam wakacje. Nie roby. No dobra, jesteś już zrelaksowany. Ale załóżmy, że jeszcze nie aż tak, żeby walnąć w kimono. Zonk out. Czujesz się wolny jak ptak. Footloose and fancy free. Jest wieczór. Co by tu począć? Najlepiej uderzyć w miasto. Paint the town red, czyli zaszaleć po mieście. Uprawiać clubbing. We have a free weekend. Let's paint the town red, man. A jak już wrócicie z miasta, Na drugi dzień, to relaks macie wręcz wymuszony. Nie pozostaje wam nic innego niż put your feet up, czyli odpocząć. Najlepiej z wyłożonymi do góry nogami. Oczywiście wakacje można też spędzić aktywnie. Ruszyć w drogę. Hit the road. Złapać trochę słońca. Catch the sun. Ale umówmy się, relaks, przepraszam, chillax jest najważniejszy. I tego wam życzę. Chillaxu. I słuchajcie, w te wakacje będziemy rozmawiać między innymi właśnie o idiomach, czyli coś, co nie zawsze da się dosłownie przetłumaczyć. Paint the town red to nie jest po polsku pomalować miasto na czerwono, tylko uderzyć w miasto. Hit the road to nie jest uderzyć drogę, tylko w nią ruszyć. Tak samo nie tłumaczymy dosłownie footloose and fancy free, bo po polsku zabrzmiałoby to przynajmniej dziwacznie. Po polsku jesteśmy wolni jak ptaki. Haha. No. A odcinki wakacyjne, jak to już zresztą w poprzednie i jeszcze w poprzednie wakacje bywało, będą raczej co dwa tygodnie. Chillax. Niż co tydzień. Chyba że mi się coś odwidzi, to zobaczymy w międzyczasie. Do gramatyki wracamy we wrześniu. Chillaksujcie się. Rock your English! Darmo zjady.